Dzień dobry. Ten materiał miałem chyba już nagrać wcześniej. Potem jakby o tym zapomniałem. Potem pomyślałem, że go przygotuję jeszcze raz. A potem pan Radek Pogoda powiedział, że strajki rolników są opóźnione o 8 lat. I pomyślałem sobie, no nie, trzeba ten materiał będzie zrobić. I właśnie to robię. Witam Państwa serdecznie, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Mam taką znakomitą koleżankę, trochę taką dziwaczkę, która jest taką klasyczną była, to jest taka moja zdobycz, ale nie tam zdobycz, tylko zdobycz w tym sensie, że to była taka zapalona czytelniczka Gazety Wyborczej, taka, jak zawsze mówię, że zawsze w każdej epoce, nawet jak nie było wyborczej, to byli czytelnicy Gazety Wyborczej, czyli fajno Polacy. I ona była takim czytelniczką Gazety Wyborczej, zawsze taką ślepą, która wierzyła w to, że te struktury, że one chcą dla nas dobrze, że wystarczy być takim naprawdę do przodu Europejczykiem, takim fajnym i będzie wszystko dobrze. Boże mój jedyny. No i była po prostu głupia, mówiąc <laughs> wprost, ale ja zadałem sobie trud pracy nad nią, po prostu taki trud orki od podstaw. I może nie jest teraz awangardową taką prawicówką, ale już nie jest głupia. To już jest coś. I siedzieliśmy sobie przy kawie i ona powiedziała tak: Robert, ja mówię, no, dlaczego nasi okupanci mają nad nami tak niesamowitą przewagę? A ja mówię, mają przewagę, ponieważ oni mają nad nami przewagę tego, że są 50 lat do przodu. A ona powiedziała do mnie, nie, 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 oni nie są 50 lat do przodu. Ja mówię, no 50 co najmniej. A ona powiedziała bardzo mądrą rzecz, którą właśnie Państwu teraz chcę zaprezentować. Ona powiedziała, oni nie są 25, 50 lat do przodu, oni są 25 lat do przodu, a my jesteśmy 25 lat opóźnieni. I faktycznie zacząłem obserwować rzeczywistość pod tym kątem i muszę Państwu powiedzieć, że zrozumiałem, że koleżanka ma rację. Że to nie jest tak, że oni są wysforowani do przodu. Oni są wysforowani do przodu, a czy w niektórych rzeczach są wysforowani do przodu o 80-100 lat, na przykład jeśli chodzi o manifest Ventotene, jeśli chodzi o różne inne rzeczy takie lewicowe, lewackie, to nawet jeszcze więcej. Niektóre myśli, na przykład nienawiść do różnych, do Zbawiciela i do innych rzeczy ciągnie się jeszcze od czasów rewolucji francuskiej i ona nie zgaśnie. Pewnie aż do czasów Paruzji. Natomiast chodzi o to, że na co dzień, tak normalnym funkcjonowaniu, faktycznie okupanci są gdzieś 25 lat do przodu, ale my jesteśmy 25 lat do tyłu. I co razem daje różnicę 50 lat. To jest właśnie ten schemat tutaj górny, że teraz jest teraz.
Ci, którzy mają teraz władzę, są w tym miejscu, mniej więcej ich funkcjonariusze są w tym miejscu, a 80-90% ludzi jest 25 lat do tyłu. I faktycznie na przykład telewizja, ona cały czas utrzymuje ludzi w takim byciu nieaktualnym, w jakichś takich treściach. To jest niesamowite, niewiarygodne, absolutnie niesamowite, jak można skonstruować medium, które jest tak doskonale konserwuje myślenie i zatrzymuje je na pewnym poziomie. Właśnie to jest po prostu niewiarygodne. Coś podobnego widziałem w takim filmie pod tytułem 400 coś stopni Fahrenheita. Tylko ten stary film, bardzo Państwu polecam, o takich strażakach, którzy palili książki. I tam jest pokazany żona tego strażaka, genialna rola, w ogóle genialny film. To jest film science fiction, który jest tak oszczędnie science fiction zrobiony, że w ogóle nie ma tego, czego kobiety nie lubią, szczególnie tam taką ciu, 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 laserów i innych rzeczy. I tam właśnie jest pokazana też telewizja, tylko ona jest wyciągnięta aż do groteskowości. Te ciągłe rozważania, czy Julia zje pieroga, czy Krystian spojrzy na Julię i 45 minut życia. Julia się obrazi, czy nie? O nie, za dużo tematów. Czy Julia się obrazi? No, kolejny odcinek. Czy Julia, te wszystkie inne filmy takie, które są no gównem po prostu, no po prostu nie oszukujmy się, no to jest po prostu dla jakichś ociężałych umysłowo ludzi. To znaczy ja rozumiem, że ktoś może potrzebować tego typu rozrywki po ciężkim dniu, rozumianym jakoś tam moda na sukces, odcinek 1548, ale telewizja, która miałaby być telewizją naprawdę, jakimś takim oknem na świat, jak to się kiedyś myślało, powinna na przykład dogadać się z Chińczykami i pokazywać na przykład ulicę w Szanghaju, losową ulicę w Szanghaju i na przykład co chwilę jakiś fajny felieton na przykład pana Leszka Ślazyka. Taki kanał zrobić China Today, China OK i tyle. To znaczy oczywiście tak nigdy nie będzie, ponieważ nasi właściciele, nasi panowie, znaczy panowie, hołota brudna, ale nasi właściciele w tym sensie, oni po prostu mają kosę z Chińczykami, więc nigdy nie pokażą Chińczyków z dobrej. My musimy widzieć strony, my musimy w Chińczykach widzieć złodziei, prawda, jakichś brudasów, jakichś dziwaków, którzy mają system, jakby to powiedzieć, kontroli społecznej rozbudowany. Ten system kontroli społecznej, proszę Państwa, musi być, bo jeżeli go nie ma, na przykład na Ukrainie nie było rozbudowanego systemu kontroli społecznej, to Ukraina została przyjęta przez Amerykanów. I teraz te wszystkie farmy nie są ukraińskie, te wszystkie, które sprzedają to zboże. A jeżeli na Białorusi był system kontroli społecznej bardzo mocny i jest, to się mówi, że Baćka jest psychopatą i dyktatorem, ale Białoruś ciągle należy do Białorusinów. I co byśmy nie powiedzieli, na terenie Białorusi nie ma wojny. I Białoruś ciągle produkuje traktory, i Białoruś ciągle je eksportuje, i Białoruś ma swojego Ursusa w postaci traktorów. Dlatego właśnie my nienawidzimy, znaczy my, Polacy, to nic tu nie mają do gadania. Dlatego właśnie są emitowane cały czas programy z Polski.
Notabene dziwię się, że Baćka nie emituje programów z Białorusi na teren Polski. Ja bym tak zrobił, żebym po prostu postawił anteny logarytmiczne, periodyczne, takie w jednostce wojskowej przy samej granicy i walił na Warszawę sygnałem UKF z mocą 10, 20, 30, 50 kW i prowadził taką świetną audycję zrobił. Na przykład nazwałaby się Radio Polska, gdzie byłoby świetna muzyka, byliby native speakerzy i wykorzystywałbym, jakby to powiedzieć, materiały wywiadowcze. Na przykład dzisiaj sponsorem dzisiejszego dnia jest literka W, jak Weronika. Weronika, czyli kochanka ministra tego i tego. Podajemy telefon do pani Weroniki, dzwonimy. 600, to dzwonimy. Halo? Dzień dobry. Dzień dobry pani Weroniko. Czy pani Elżbieta wie o pani? Co? No, żona pani kochanka. Zadzwonimy do pani Elżbiety. Numer podajemy. Ludzie by się tego, to byłoby obrzydliwe oczywiście, ale wywiadowczo byłoby takie, że generalnie byłoby to takie jakby nie, tylko w dobrym stylu i na falach radiowych. Dziwię się, że on tego nie robi. Powinien to robić. To znaczy w zasadzie na zasadzie retorsji pewnej. I właśnie dlatego, że są kraje, które są hermetyczne, nie pozwalają się niszczyć od środka, nie pozwalają się zabierać, zagarniać, to one są przedmiotem ataku i napaści. Białoruś, Chiny. Chiny, gdyby były podejście, przecież podejście było jakby wydarzenie na placu Tiananmen było podejściem pierwszym do podziału Chin oczywiście. Kraje, które nie mają takich systemów, które nie są bardzo skonsolidowane, na przykład kraje arabskie, przychodzi do nich arabska wiosna i są jeden po drugim niszczone na kawałki, tak jak Syria w tej chwili, to jest rozbita na w zasadzie trzy odrębne kraje. Gdyby telewizja miała czegokolwiek uczyć, to właśnie pokazywałaby ulicę w Szanghaju, na przykład z jakimś komentarzem pana Leszka Ślazyka, pani Weroniki, pani tej, pana tego, pana tego. Ludzie by siedzieli i widzieli, jak wygląda świat. Widzieliby Szanghaj, w którym mieszkania kosztują dwa razy więcej jak w Warszawie, w którym są po prostu same samochody elektryczne, w którym jest po prostu wigor, praca, wre, pokazać jakąś fabrykę. Oczywiście w porozumieniu z wywiadem chińskim po prostu. To nie można zrobić tego samodzielnie, ale powiedzieć, to będą dobre rzeczy. Pokażemy kraj chiński, pokażemy Polakom. I jako taki jakby prezent dla Chińczyków pokazać ulicę w Radzyniu Podlaskim, postawić kamerę w godzinach szczytu oczywiście. Kiedy są godziny szczytu w Radzyniu Podlaskim? Po prostu, no albo na przykład pokazać Radzyń Podlaski nocą, postawić kamerę i zrobić taki Polska Today. No dobrze, po co ten sarkazm?
Dobra, nie o tym mówiliśmy. Chodzi o to generalnie, że spójrzcie Państwo, jeżeli ktoś jest 25 lat do tyłu, a ktoś jest koncepcyjnie 25 lat do przodu, to przede wszystkim widzi ten ktoś, kto jest z przodu, z góry dużo więcej. Widzi, ma lepszą perspektywę. Ci, którzy są gdzieś tutaj na dole, są poukrywani bardzo często w takich bańkach, żyją sobie w takich urojeniowych bańkach i mają pewne swoje urojeniowe światy, z których nie chcą wyjść. To tak jak powiedziała mama mojego kolegi, powiedziała, oglądałabym te filmy, ale nie chcę ich oglądać, bo ja nie chcę wiedzieć więcej. Po prostu ja rozumiem ludzi, którzy nie chcą wiedzieć więcej, ponieważ wiedza więcej zniszczyłaby ich wypielęgnowany obraz świata. Ja to rozumiem. Po prostu nie każdy jest w stanie przyjąć, że świat nie jest tak, jak wygląda. Że po prostu no, to jest szokujące. Wyobraźcie sobie coś takiego, że jest w tej chwili rok 2024, tak załóżmy. Mniej więcej tam uprościmy. I jest sztuczna inteligencja, zobaczcie, jak wyglądają pamięci, jak wygląda internet, jak wygląda wszystko. No i z drugiej strony jest coś takiego, że inaczej. Zróbmy tak, 25 lat do tyłu, czyli mniej więcej jest rok 2000. Czyli żyjemy w roku 2000. Ludzie, którzy mają na nas wpływ, żyją teraz. Mentalnie, tak? Wiedzą, co się dzieje teraz. A my żyjemy 25-30 lat do tyłu. Czyli, zobaczcie, ja znalazłem horyzonty techniki z 71 roku. Czyli my żyjemy mentalnie w tej chwili w 71 roku, jest 2000, a nasi, jakby to powiedzieć, okupanci żyją teraz, w obecnych czasach. Czyli to jesteśmy my dla nich. Dwie panie, które już pewnie teraz nie żyją, albo może żyją, nie, już nie żyją, 30, to już 50 lat temu ta pani tak wyglądała, to już pewnie nie żyje, bo już wtedy miała 30, ma teraz 80 parę. To może jeszcze tam się, może jeszcze oddycha. To tak była otwarta nowa centrala telefoniczna przełączana. W 71 roku, proszę bardzo. Przeczytam Państwu może spis treści. A nie wiem, czy dam radę. Bo nie. Dlaczego energetyka jądrowa? Już wtedy o tym dyskutowano. Telegrafia abonencka. Proszę Państwa, działanie telegrafii abonenckiej i są takie nowe, fajne rzeczy, mianowicie są telefaksy. Paletyzacja w transporcie. No, gdzieś w 71 roku już się to wszystko zaczęło. Paletyzacja w transporcie i różne inne rzeczy. Znalazłem też inny materiał 71 roku, proszę bardzo. Pan naprawia parowóz. Da, da, da. Ale też znalazłem inny z 1971 roku. Coś o Jak myślą maszyny elektroniczne? Czyli my ciągle jesteśmy w tym świecie, wyobraźcie sobie, my mentalnie w tym, jest rok 2000, czyli wchodzą już telefony komórkowe, czasami z tego korzystamy, ale ci, którzy nam szykują przyszłość, są obecnie, czyli mają dostęp do sztucznej inteligencji, wiedzą, jak działa telefonia 5G i tak dalej. Po prostu problem jakby tego wszystkiego polega na tym, że ci, którzy nami zarządzają, są wiele lat do przodu, a my jesteśmy sztucznie utrzymywani w jakimś takim skansenie mentalnym po prostu, który powoduje, że nasze działania są spóźnione, chybione i absolutnie niedziałające. Podam Państwu bardzo dobry przykład, który już kiedyś podawałem w innym materiale. Mianowicie tutaj był taki zakład Ożarów, kabel Ożarów. To był super nowoczesny zakład, który był ożywczy dla całego regionu. Zastanawiam się, czy jakby przejął ten zakład pan Roman Kluska, taki człowiek moralny i mądry, to czy by go zniszczył, żeby mieć więcej pieniędzów. Ale przejął go inny człowiek, który go zniszczył, żeby mieć więcej pieniędzów, bo są ludzie, którzy rozumieją tylko pieniądze, pieniądze jako jedyną wartość w życiu. Ja próbuję to zrozumieć. Więc ktoś go kupił i zniszczył, żeby ten zakład nie zagrażał innemu. Po prostu. Jego zakładowi. I teraz pamiętam jak dzisiaj. Jechałem z moim chyba wujkiem wtedy do Warszawy. I wujek prowadził samochód, a ja czytałem The Warsaw Voice i tam pisało: taka i taka firma szykuje złowrogie przejęcie Ożarowa. I Ożarów minęliśmy, bo dokładnie koło Ożarowa jechaliśmy. I powiedziałem, popatrz, <laughs> śmieszne jest to, ale może smutne, że ja tutaj czytam to, jadę do pracy w Centertelu i wiem, że tu się już szykują złe rzeczy, a ci ludzie przy tych maszynach tego nie wiedzą. Oni pracują, biorą kredyty, malują mieszkania, które za chwilę w Ożarowie można było kupić za bezcen i remontują różne rzeczy. Dlaczego? Ponieważ oni oglądają Kiepskich, a nie oglądają The Warsaw Voice. Nie czytają. Nie mają nawet jednego przedstawiciela. Ich syn nie przychodzi i mówi: mamo, czytałem ci Warsaw Voice i tam pisało, że firma szykuje złowrogie przejęcie. A co to jest złowrogie przejęcie? To i to. I teraz przykład opóźnionych działań. Potem ludzie dowiedzieli się, że zakład został przejęty, pracownicy, my wiedzieliśmy to rok wcześniej. Pracownicy dowiedzieli się to w momencie, kiedy tiry nocą wywoziły wyposażenie zakładu i rzucali kamieniami w tiry. Po czym, kiedy zakład już był wywieziony, Oni stali prawie przez rok przy bramie z banerami: nie pozwolimy zniszczyć zakładu. Rozumiecie, wszystkie działania były opóźnione, przez to zupełnie nieskuteczne. Oni bronili zakładu, którego już nie było. Znaczy było przesunięcie czasowe między tym, co się ma dziać z zakładem, a tym, co oni robili. I teraz wyobraźcie sobie, że tam było przesunięcie 2 lata. A wyobraźcie sobie, że teraz jest przesunięcie lat 25. Jedni są 25 lat do przodu, a drudzy są 25 lat do tyłu. I opowiadają pierdolamenty. Byłem na takim spotkaniu w tej chwili w niedzielę w stowarzyszeniu tam Foksal 3x5, tam coś tam. I jeden pan powiedział, że wojny są dlatego, ponieważ ludzie nie czytają Dostojewskiego i Sienkiewicza. A nie dlatego, że i tak dalej. Prawda, że wielkie korporacje chcą mieć jeszcze więcej. Po prostu. I chodzi o to, jak to powiedział kiedyś wspaniale Zmywak. Problem nasz nie jest tym, że nie potrafimy nakarmić biednych. Problemem naszym jest to, że nie potrafimy nasycić bogatych. Więc właśnie to. Jesteśmy cały czas do tyłu. I teraz moglibyśmy mieć przewagę, mianowicie na gruncie tak zwanych uniwersaliów. Prawdy, dobry, piękna, dobra i piękna. I pewną ponad, albo oparłszy swoje życie na rzeczach absolutnie ponadczasowych. Na przykład na Bogu. Na przykład na prawdach wiary. Na przykład kiedyś mówiło, mój Boże, nie masz Boga w sercu, czy coś innego. Bóg był zawsze obecny i zawsze pewne prawdy powodowały, że byliśmy być może zapóźnieni w pewnych kwestiach, na przykład technologicznych, ale byliśmy zawsze aktualni, jeśli chodzi o pewnego rodzaju skuteczność życiową. Ale tu się teraz wyrobiło taką modę, że to są rzeczy przestarzałe, że to są rzeczy niemodne i kiedy czasami z kimś rozmawiam o dekalogu, to on mówi: Fryczu, ale skończ pierdzielić, jest XXI wiek. To są jakieś powiastki. Czyli sami sobie kopiemy grób, ponieważ nie jesteśmy w stanie nadążyć za aktualną wiedzą. Często bardzo nie chcemy, a moglibyśmy zbudować swoją siłę na pewnych uniwersaliach, ale tego również się wyrzekamy. Czyli stoimy nadzy, bezbronni, na mrozie, czekając na wyrok. Czy ta wojna już jest przegrana? Tak. Ale nie musimy jej przegrać. Na pewno jej nie wygramy.
Ale paradoksalnie nie musimy jej przegrać. Mianowicie być może zajdzie taka sytuacja, że ci, którzy szykują nam kaźń, sami runą pod swoim ciężarem, pod ciężarem swojego nienasycenia, zepsucia, obłędu i paranoi. Po prostu te struktury nie będą w stanie same udźwignąć swojego zepsucia. I wtedy jest tylko będzie ważne, czy my, którzy zostaniemy z tych popiołów, właśnie czy zostanie po nas popiół, czy diamencik, czy będziemy diamentem, czy z popiołu zostanie diament, czy uniesiemy wartości, które są dla naszego życia istotne, kluczowe, ważne i dobre. Czy potrafimy je przenieść? Czy potrafimy w tej chwili oprzeć swoje życie na takich wartościach? Bo skoro już polegliśmy w rywalizacji takiej, jakby to powiedzieć, technokratycznej, bo powiedzmy sobie szczerze, że oni robią co chcą, a my po prostu się na to zgadzamy i jeszcze wyjaśniamy sobie, że dobrze, że pan nas bije, dobrze, że pan nam każe pić jakieś rzeczy, dobrze, że będziemy mieli takie samochody, ponieważ to jest dla naszego dobra. Po prostu mamy taką typową mentalność niewolniczą. Więc skoro tak, no to to już wojna jest przegrana. Ale być może pewne rzeczy związane z wartościami, takimi jak prawda, dobro, piękno, wiara, nadzieja, miłość, siła związana przede wszystkim z prawdą, prawda nas wyzwoli, czy one zostaną po nas? Jeżeli zostaną w nas, to to będzie rozsadnik nowych wartości. A jeżeli nie, to nie zostanie po nas nic. Trudno jest walczyć z przeciwnikiem, który nas wstawia do skansenu, a sam jest wysforowany lata do przodu, działa w perspektywie dziesiątek lat. Jak to powiedział mój kumpel, oni mogą czekać dziesiątki lat na efekt zamierzony. Także tak to jest. Pewne staromodne rzeczy być może będą dla nas najważniejsze, takie jak wiara, nadzieja, miłość, a najważniejsza jest miłość, prawda, dobro i piękno. Może one są mało modne, może nie są takie piękne jak nowa Tesla, ale są absolutnie ponadczasowe. I takich wartości serdecznie Państwu życzę, ponieważ one nigdy nas nie zawiodą. Tak jak mówił mój profesor na studiach, wtedy go tak nie rozumiałem jak teraz. Powiedział: uczcie się, nauka nigdy was nie zawiedzie. Teraz to zrozumiałem. Szkoda, że wtedy tak bardzo nie zrozumiałem. Wtedy czułem, że mówi mądrze, ale teraz zrozumiałem to całym sobą. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Szkoda, że jesteśmy w skansenie, ale możemy jeszcze z tego wyjść zwycięsko, czego serdecznie Państwu i sobie życzę. Trzymajmy się ciepło. Szanujmy czas, który nam pozostał.